Na Ukrainie korupcja ma się świetnie. Mieliśmy przypadki brania łapówek podczas konfliktu, jawne było płacenie w dolarach na przejściach granicznych, aby mężczyźni mogli wyjechać z kraju i wiele innych form przekupstwa, bo co jak co, ale słyszy się o nawet kupowaniu prawa jazdy i to nie z mediów, tylko od samych Ukraińców. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że Zełenski zapowiedział wielką walkę z korupcją. Tak kochani, po wielu latach skapnął się, że do Unii z takim czymś nie wejdą. Zapraszam. Jak już mówiłam, z korupcją do Unii nie wejdziecie. Tylko czy aby na pewno? Kaczyński kiedyś powiedział, że z Banderą do Polski nie wejdziecie. A tu proszę. Także w słowa polityków nie warto wierzyć. Jednak ludzie ciągle mają taką jakąś nadzieję na lepszy byt chyba. Wiadomo, że oligarchowie mają się dobrze i swoimi pieniędzmi wpływają na władzę. U nas takim przykładem oligarchii jest na przykład Obajtek. USA również ma swoich oligarchów, tylko kto by się nimi przejmował. No i jak ci oligarchowie ukraińscy uciekli do innych ciepłych krajów, aby schować się przed konfliktem i wygrzewać na ciepłym słoneczku.
W mieście spędziłem wakacje.
A co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
A
Warunek do spełnienia. Najpoważniejszym warunkiem jest to, aby zakończyć konflikt, a Zełenski nie chce w żaden sposób negocjować.
The rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off.
I dopóki ten konflikt będzie sponsorowany, dopóty będzie wojna trwać. W najlepsze. Jeszcze żeby ktoś Polskę wsparł w tym wszystkim, to już w ogóle byłaby bomba rakieta. Ale któż by chciał nas wspierać? Niemcy płaczą, że nam imigranci przez granicę uciekają. A sami nie dołożą nawet cegiełki, żeby granica była bardziej szczelna. Mogliby dosłać na przykład trochę wojska, żeby zwiększyć liczbę patroli. Nasza Straż Graniczna robi co może, tylko tak jak mi się wydawało. Tak raczej jest, że z jednej strony złapią 5, a gdzieś z drugiej szybko przechodzi ich 20. I to jest niestety nieuniknione, bo często zapominamy, że strażnicy graniczni to zwykli ludzie, a nie jak mówiła Barbara Kurdej-Szatan, maszyny bez serca. Ale wracając do Zełenskiego, nie wydaje mi się, żeby ta walka z korupcją przyniosła jakieś szybkie efekty. To są nawyki i przyzwyczajenia narodu jako całości. Korupcja istnieje nawet wśród zwykłych, szarych obywateli. Mieliśmy przypadek babki, która przyjechała do Polski jako rodzina zastępcza. Przyjechała do Polski z dziećmi i co się okazało? Okazało się, że w Polsce również, jak i na Ukrainie, sprzedawała dzieci pedofilom. Dzieci zeznawały, że na Ukrainie jak przyjeżdżała kontrol, to ta sucz, że tak się wyrażę brzydko, bo innych słów na nią nie mam, Stawiała na stół butelkę koniaku i dzięki temu sobie wszystko załatwiła. Nagrywałam o tym, po tym odcinku właśnie zaczęłam dostawać groźby od Ukraińców, także wiecie. I myślę, że ciężko takie narodowe przyzwyczajenia wyplewić ustawą. Chociaż patrząc na poczynania PiSu, który zawalczył z cukrzycą, nowym niskim podatkiem od cukru, to wszystko jest możliwe.
Że to nie jest możliwe, kurwa. No to jest możliwe! Stoimy pod żabką i to jest możliwe! Będziesz słabszy!
Zresztą wiele nowych podatków miało być dla naszego dobra. Podatek od cukru to był taki przykład. No ale zobaczmy, co tam do powiedzenia ma sam Zełenski. Jak podaje Interia, prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski przedstawi Radzie Najwyższej propozycję podwyższenia kar za czyny korupcyjne. Według nowego prawa udowodnione i przyjmowanie korzyści materialnych ma być zrównane ze zdradą stanu. Decyzja Wołodymira Zełenskiego ogłoszona została w trakcie wywiadu wyemitowanego w niedzielny wieczór na antenie telewizyjnego maratonu Jedyne Nowiny. Według prezydenta Ukrainy trwająca wojna nie powstrzymuje urzędników przed przestępstwami korupcyjnymi. W związku z tym należy przeprowadzić radykalne kroki, które będą skutecznie odstraszały łapówkarzy. To będzie bardzo poważne narzędzie, żeby nawet nie pomyśleli przyjmować łapówek. I to wszystko, podkreślił prezydent. To nie jest rozstrzelanie, to nie jest stalinizm. Jeśli są dowody, osoba powinna trafić za kratki, dodał. Jak zapowiedział Zełenski, propozycja zmian wpłynie do parlamentu już w najbliższych dniach. Posłowie najprawdopodobniej zajmą się nią na początku września. Kontynuując temat walki z korupcją, prezydent Ukrainy podziękował dziennikarzom za ujawnienie afer korupcyjnych wśród przedstawicieli jego partii Sługa Narodu. Jak podkreślił, jest to szczególnie ważne, by tego typu przypadki były nagłaśniane. Wojna nie podzieliła Ukrainy na partie, wojna podzieliła Ukrainę na tych, którzy są za Ukrainą i tych, którzy są przeciw. Na razie mamy tylko jedną partię i jest nią Ukraina, stwierdził. Zdaniem Wołodymira Zełenskiego w sytuacji trwającego konfliktu nie można sobie pozwolić na bezkarność wobec przestępców. Odpowiedzialność muszą ponosić wszyscy winni, niezależnie od przynależności partyjnej. Nie obchodzi mnie, jakiego koloru jest ktoś w parlamencie, jakiego koloru jest obrona w gabinecie ministrów, czy jest to przedstawiciel samorządu terytorialnego, podkreślił. I mnie tam słowa Zełenskiego poruszyły i fajnie, jeśli ten projekt mu po prostu wyjdzie. Bo obiecywał już Ukraińcom brak korupcji, jak startował w wyborach. I niewiele się zmieniło. No prócz majątku Zełenskiego.
Tam nadeszły duże zmiany. Wiecie, jak mu się majątek powiększył, tylko dzięki konfliktowi wszyscy mu to zapomnieli, bo chodzi w zielonej bluzie i martwi się o żołnierzy. Także ten kraj jest bardzo przesiąknięty korupcją. Wydaje mi się, że powinna być stworzona również grupa antykorupcyjna, jak nasze CBA, czyli Centralne Biuro Antykorupcyjne. Bo media nie są od naprawiania kraju. Do tego powinny być powołane odpowiednie służby. A czasami od dziennikarzy wymaga się dużo więcej niż powinno. W Polsce również mamy taką sytuację. Bo gdyby nie dziennikarze, to o wielu przypadkach pedofilii nie mielibyśmy zielonego pojęcia. Powstają filmy, artykuły czy choćby wpisy na Twitterze. I tak opinia publiczna się dowiaduje, że a to lepiej, żeby dziecko samo do kościoła nie chodziło, a to, żeby zawsze w teatrze czy w chórach była z dzieckiem osoba dorosła.
Kobiety.
I tu się pani głęboko myli.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Media nie są od załatwiania spraw za polityków, a często robią lepsze dochodzenie niż śledczy. No cóż, dajcie znać, czy Ukraina poradzi sobie z korupcją we własnym kraju. Czy jest to możliwe w szybkim czasie, czy potrzeba lat walki z ludzkimi przyzwyczajeniami? Ja tam im życzę, żeby im się udało. Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!